Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. Dziś gościmy w Urzędzie Miasta Krakowa, a Państwa i moim gościem jest pani Maria Wojtacha, długa nazwa, dyrektor Departamentu Komunalnego Urzędu Miasta Krakowa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o dwóch inicjatywach prezydenckich, czyli pierwszy pakt dla krakowskich osiedli i pomysł, projekt Da się. Czym one się tak naprawdę różnią poza nazwą? Bo to i tak kasa idzie na inwestycje, które wskazują mieszkańcy.
Tak, i najpierw zacznę przewrotnie od tego, czym się nie różnią. Nie różnią się tym, że się da. E, czyli w takim żargonie budowlanym obie te inwestycje są do, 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 do zrealizowania wyrabialne. E, już mówię, czym się różnią. E, jeśli chodzi o Pakt dla krakowskich osiedli, e, to tak naprawdę na przestrzeni najbliższych czterech lat pięćset milionów złotych przeznaczone na tak zwane inwestycje te pierwszego kontaktu, najbliższe mieszkańcom. Idąc tym tropem, że chcemy, aby Kraków był miastem właśnie bliskim, miastem bezpiecznym, miastem empatycznym, chcemy nadrobić i zrealizować te wszystkie może technicznie drobne inwestycje, ale które dokładnie ilość robi skalę, ale w dużej właśnie ilości, które są tak zwanymi inwestycjami poprawiającymi jakość naszego dnia codziennego, jakość życia najbliżej naszego domu, najbliżej miejsca pracy, zamieszkania.
Ich ilość, bo przykład rozwiązując problemy, o które codziennie potykają się mieszkańcy.
Dokładnie, dokładnie potykają i o które proszą, bo też myślę, że bardzo istotne jest to, żeby podkreślić w ogóle genezę powstania tego Paktu dla krakowskich osiedli. Ona wynikała z tego, że w ostatnich latach były programy w zakresie remontów chodników, czy programy polegające na tym, że doświetlaliśmy przejścia dla pieszych, ale skala potrzeb zgłaszanych przez mieszkańców była o wiele, wiele większa i te listy pęczniały i środki przeznaczane na te inwestycje nie były wystarczające. Stąd tak naprawdę pomysł, że skoro sami mieszkańcy mówią o tym, czego najbardziej potrzebują i skoro jest tak duża liczba tych potrzeb, to tak naprawdę najlepiej zarządzane miasto to jest właśnie miasto zarządzane przez mieszkańców, którzy sami mają możliwość powiedzenia, czego chcą. I jeśli takie jest oczekiwanie mieszkańców, to, to naszą rolą jest po prostu je zrealizować. Stąd właśnie ten pakt. I tutaj mamy i nakładki na drogi, i remonty chodników, budowę nowych chodników, doświetlenie przejść dla pieszych, mamy wiaty przystankowe, mamy ławki na, na tych wiatach, czy w tych wiatach, czy też malowanie poziome, wzmocnienie tego malowania w mieście, czy, czyli na, naprawdę coś, co odczujemy my realnie. Natomiast jeśli chodzi o projekty Da się, to to są już projekty wybrane również wybrane poprzez to, że mieszkańcy zawnioskowali o ich realizację bardzo często bardzo wiele lat temu. To nie są nowe projekty, to są projekty, które z jakichś przyczyn formalno-prawnych czy braku środków nie były przez wiele lat realizowane, a również są to problemy, które właśnie rozwiązują bieżące problemy funkcjonowania w mieście jego, jego mieszkańców, ale nie da już ich się zagregować do krakowskich osiedli, tylko są to konkretne kładki, jak na przykład kładka na, na Żabińcu, czy jest to zazielenienie konkretnej przestrzeni, jak na przykład rondo, rondo Mogilskie, czy Plac Marii Magdaleny.
Albo, albo tutaj.
Dokładnie, albo likwidacja, tak, parkingu przed placem.
Dla Wszystkich Świętych.
Także są to rzeczy, które gdzieś w przestrzeni medialnej nawet funkcjonowały już, już, już od dłuższego czasu i były zbierane głosy poparcia wśród mieszkańców co do nich, a teraz w końcu uda się je zrealizować.
Jak będzie wyglądała gradacja, kolejność realizowanych projektów? Co będzie miało wpływ na to, że ławki na Żabińcu były wcześniej niż będzie coś innego później realizowane?
Jeśli chodzi o ławki, to akurat Pakt dla krakowskich osiedli, wszędzie tam, gdzie jest możliwość w Krakowie i gdzie jeszcze oczywiście brakuje postawienia ławki na przystanku, bo powiedzmy sobie szczerze, nie zawsze jest technicznie taka możliwość. Często są to też przystanki czasowe, czy tak bardzo małe, że nie mamy tej możliwości, ale wszędzie tam, gdzie będzie możliwość postawienia ławki, to ona będzie. Więc odpowiedzią na pytanie jest to, że walczymy o to, żeby w Krakowie już nie było przystanków bez ławek.
A mówiąc, przechodząc do meritum mojego pytania, proszę powiedzieć, co będzie priorytetyzowało poszczególne wnioski, co będzie im nadawało, nie wiem, więcej będzie ich zgłoszeń, czy wasza ocena, jak to będzie wyglądało?
W pierwszej kolejności bierzemy pod uwagę te miejsca, gdzie tej infrastruktury nie ma, bo chodzi o to, że każde zgłoszenie zostanie wskaźnikowane, opunktowane i zostanie stworzona lista rankingowa. W drugiej kolejności będą to miejsca, które mają w najgorszym stanie tą infrastrukturę. W trzeciej kolejności będziemy patrzeć na największą liczbę mieszkańców, która z tych miejsc będzie miała możliwość skorzystać. I to są trzy takie podstawowe wskaźniki. Ich jest oczywiście jeszcze więcej, bo to trzeba sprawdzić, czy w przypadku na przykład doświetlenia, dostępność mediów i tak dalej. Natomiast te trzy są podstawowe, czyli zawsze w pierwszej kolejności największą liczbę punktów w tych wskaźnikach otrzyma miejsce, które w ogóle takiej infrastruktury nie ma. Czyli jeśli mówimy o wymiarze,
Czyli peryferia będą największym beneficjentem?
chcielibyśmy, aby były, nawet nie chcę używać słowa peryferia, miejsca, gdzie czegoś brakuje, bo paradoksalnie myśleliśmy o tym, żeby też owskaźnikować samą przestrzeń. Ale proszę mi wierzyć, że po takiej wstępnej analizie wszędzie czegoś brakuje i są miejsca w bardzo dobrych dzielnicach, infrastrukturalnie bardzo dobrych, a zdarza się przejście dla pieszych bardzo blisko szkoły, gdzie tego oświetlenia brakuje, tak?
Wszędzie czegoś brakuje.
Więc warunkowanie tego tylko peryferyjnością bardzo skrzywdziłoby też niektóre dzielnice.
Mhm. A jak wygląda sam proces zgłaszania, do, zgłaszania pomysłów, projektów do obu tych e, inicjatyw? E, w jaki sposób mieszkańcy mogą zgłaszać e, swoje pomysły i czy potrzeba, nie wiem, żeby zachęcać do, do jednego pomysłu, zachęcać też, nie wiem, sąsiadów, żeby spotęgować jego moc?
Nie, to, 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 to zupełnie nie ma tej takiej zasady, która na przykład jest przy budżecie obywatelskim.
W budżecie.
Tutaj każda ta inwestycja jest po prostu dodawana do listy rankingowej i weryfikowana, bo to, że teraz zabezpieczone zostało pięćset milionów złotych na Pakt dla krakowskich osiedli, nie oznacza, że za dwa lata na przykład ta pula się nie zwiększy, tak? Mówimy o pewnym podstawowym założeniu, natomiast chcielibyśmy, żeby ten pakt pęczniał. Więc jeśli będzie więcej potrzeb, to po prostu ta lista będzie rosła i będziemy czekać na, na więcej środków, czy starać się też o różnego rodzaju dofinansowania. Natomiast co do zasady, koordynatorem, jeśli chodzi o Pakt dla krakowskich osiedli, jest Zarząd Dróg Miasta Krakowa. Jako ta jednostka, która najwięcej realizacyjnie w ramach tego paktu będzie miała przydzielonych zadań i właśnie na jej adres mailowy kontaktowy można dokonywać zgłoszeń. Ale też proszę pamiętać, że jeśli chodzi o zgłoszenia, to my też mamy z poprzednich już programów listy rezerwowe i my również je będziemy brali pod uwagę. Są też ławeczki, na które przychodzą mieszkańcy i również tam zgłaszają liczne swoje potrzeby, które są zapisywane, które są później właśnie weryfikowane i dodawane. Czy też jest jeszcze życie. Kraków, jak każde miasto, dzieje się cały czas i jest dynamicznie rozwijającym się miastem i czasem w jednym tygodniu dana droga czy chodnik są dobre, w kolejnym już nie. Więc też zamykanie tej listy byłoby też co najmniej niesprawiedliwe co do tego, że właśnie jesteśmy w tkance bardzo żywej, bardzo dynamicznej i na tym też polega miasto. Więc przede wszystkim zgłaszamy do Z D M K, natomiast też oczywiście z wszystkich innych spotkań z mieszkańcami potrzeby są zbierane i są również rankingowane.
No właśnie, Z M K, Zarząd Dróg Miasta Krakowa, no ale nie wszystko dotyczy właśnie dróg. No bo na przykład, czy właśnie na przykład, nie wiem, dużo pani mówiła o przejściach dla pieszych, w szczególności w rejonie szkół i tak dalej. Na przykład montaż monitoringu przy szkole to też się wpisuje w którejś z tych...
Tu akurat nie mamy monitoringu, mamy doświetlenie miejsc, natomiast e, oczywiście, że wszystkie inne kompetencyjne jednostki inwestycyjne będą pomagały, zwłaszcza Z T P, bo jeśli chodzi o wiaty przystankowe i ławki, to z kolei Zarząd Transportu Publicznego. Więc mówię o koordynacji przez Z D M K, aczkolwiek żeby to było łatwiejsze dla mieszkańców, bardzo ciężko by było powiedzieć, macie tutaj pięć sześć adresów mailowych i wybie-. Absolutnie nie. To już jest naszą rolą, żeby się podzielić tymi zadaniami.
Mhm.
Co już się zadziało, jeżeli chodzi o co się zakończyło, rozpoczęło albo jest w trakcie?
Mamy już podświetlone dwa przejścia dla, dla pieszych, jedno przy ulicy Galicyjskiej, drugie przy Szpitalu Żeromskiego. Obecnie trwa zakup ławek i będziemy już lada moment uruchamiali montaż ławek. No i kolejno następne zadania. Proszę pamiętać, że ta skala jest bardzo duża i są to wszystkie zadania, które realizujemy w normalnym trybie zakupu, dostaw usług, robót budowlanych, czyli w trybach przetargowych.
No i to wspomnijmy te ławki na Żabińcu, które już stoją.
Ławki na Żabińcu, tak.
Tak, przy przystanku.
Tak, natomiast, natomiast do, docelowo po prostu teraz jesteśmy w tej fazie przygotowawczej, w fazie przeprowadzenia postępowania.
A może prezydent wybrał fatalny timing na start tych dwóch e, inicjatyw z racji tego, że no raczej w zimie e, teraz, czy jak będzie śnieg padał, czy będzie mróz i tak dalej, raczej trudno wymagać od was, żebyście się brali za jakąś tam fragment ulicy albo robili takie prace drogowo-interwencyjne.
Powiem szczerze, że tak jak powiedziałam już chwilę temu, miasto pracuje cały rok i mówiąc miasto, mam na myśli zarówno mieszkańców, jak i infrastrukturę, ale też pracowników naszych jednostek inwestycyjnych. I proszę mi wierzyć, że oczywiście, że są rzeczy, które ze względów pogodowych, no, żyjemy w kraju, w którym wciąż są cztery pory roku, jest nam ciężko zrealizować, ale to jest właśnie czas, który możemy wykorzystać na prace projektowe, na ogłaszanie postępowań, podpisywanie umów, pozyskiwanie wykonawców, ale też na inwentaryzację, bo to, że mamy zgłoszenie, my to również, pamiętajmy, musimy zweryfikować w terenie, przeprowadzić kwerendę takiego miejsca, więc to jest masa jeszcze pracy do wykonania przed, także absolutnie nie będziemy się nudzić.
A czy...
A co do timingu jeszcze tylko powiem, a ja uważam, że to jest bardzo dobry moment, bo
No trudno, żeby pani powiedziała inaczej.
nawet nie. Uważam, że gdyby on był jeszcze miesiąc wcześniej, czy nawet miesiąc później, jakbyśmy... Zawsze jest dobry moment na to, żeby wysłuchać głosów mieszkańców, zebrać je i im szybciej, to tym lepiej. Myślę, że w ogóle w kontekście inwestycji nie możemy patrzeć na lepszy czy gorszy moment, tylko jeśli występuje potrzeba, to najlepszy to jest moment wtedy, jak ją zdiagnozuję, że ona wystąpiła.
Czy do... będziecie posiłkować się radami osiedli, mieszka- konsultacjami z mieszkańcami, jeżeli chodzi o realizację poszczególnych tych zgłaszanych inwestycji, czy to jednak już samo to, że mieszkańcy to zgłaszają, to już jest ta konsultacja i ten kontakt z wasz z mieszkańcami na tym etapie zgłaszania się już kończy?
Tak, docelowo program jest oparty na naszym kontakcie z mieszkańcami, natomiast absolutnie będziemy to też weryfikować z radami dzielnic. Zresztą już od paru lat ta polityka takiej bliskości, kontaktu z dzielnicami, no, no myślę, że się bardzo sprawdza i obu stronom, zarówno jeśli chodzi o dzielnicę, jak i chodzi o Urząd Miasta. Jest to taka dodatkowa weryfikacja tego, czy rzeczywiście dana realizacja jest, jest najbardziej kluczowa, czy bezpieczna. Pamiętajmy też, że dzielnice mają swoje środki, więc pod tym kątem chociażby musimy tutaj być w kontakcie i weryfikować, czy na pewno nie chcemy robić dwa razy tej samej rzeczy, więc absolutnie ten kontakt musi być.
Uciekała Pani trochę i nie chciała Pani nawet nazywać tych części oddalonych od centrum Krakowa peryferiami, ale dopytam się, czy te projekty poniekąd też trochę nie wyrównywują szans jakości infrastruktury właśnie pomiędzy centrum, gdzie jest masa ludzi, turystów i tak dalej, i one są tak naprawdę najbardziej na świeczniku w porównaniu do tych obszarów bardziej oddalonych od, nie wiem, dziesięć, osiem kilometrów od rynku krakowskiego.
Absolutnie tak, absolutnie tak, bo w większości pewnie tamte potrzeby będą zgłaszane jako pierwsze i będą większe. Natomiast to, co, to, co zaznaczałam na początku, nie myślmy o tym tylko w ten sposób, bo, bo czasem ta potrzeba też jest gdzieś indziej, czy właśnie w miejscu, które infrastrukturalnie, intuicyjnie wydaje nam się, że jest szalenie zadbane, ale zdecydowanie tak i na to mam, te, też, też liczymy, tak, że, że ten Kraków będzie ładny, ładny i wygodny i dobry do życia wszędzie. Tak, to jest nasza intencja.
Tak. A czy pakt dla krakowskich osiedli i da się, wiem, że to pewnie pytanie do prezydenta, ale może zdradził pani rąbek tajemnicy, to tylko takie jakby pierwsze etapy z szerszego, szerszej partycypacji mieszkańców w to, w co się inwestuje w Krakowie, no bo można jeszcze przecież pomyśleć o zieleni, transport, taka przestrzeń publiczna, jak to się będzie w kolejnych latach prezentowało, no bo umówmy się, prezydent Miszalski z Wysokiego C zaczął wciągać do miejskiej polityki, do miejskich spraw samorządu mieszkańców.
Ja myślę, że jest bardzo łatwo odpowiedzieć na Pana pytanie, że tak. I myślę, że właśnie pan prezydent Miszalski pokazuje to przy wszystkich swoich działaniach, jak ważny jest dla niego ten kontakt bezpośredni z mieszkańcami, to żeby on był blisko mieszkańców, ale też żebyśmy my jako urzędnicy, czyli osoby, które na co dzień realizują jego polecenia, czy, czy też program pana prezydenta, żebyśmy byli rzeczywiście w kontakcie z mieszkańcami. I proszę popatrzeć też, zaczynając od utworzenia Wydziału Dialogu, tak? Obecnie konsultacje dzielnicowe, w ogóle aplikację Kraków, która szalenie ten dystans skraca, gdzie w ogóle są pytania ankietowe, czyli w bardzo szybki sposób jesteśmy w stanie uzyskać informacje czy opinie mieszkańców na dany temat.
I są już konsultacje, konsultacje, konsultacje społeczne i tak dalej.
Tak, duże konsultacje, że tak powiem, już różnicująco. Czy to chociażby co się dzieje teraz z procesem Alei Trzech Wieszczy, tak? Jak gdyby wychodzenie do ludzi, wspólne spacery, zbieranie opinii. Ja myślę, że to jest w ogóle prezydentura mieszkańców Krakowa i, i ten pakt jest tego najlepszym dowodem. Da się również, nawet jeśli coś od kilku lat leżało, to pan prezydent mówi, zróbmy to teraz razem, więc absolutnie tak.
A czy nie obawiacie się, że niektóre rejony Krakowa mogą e, czuć się pominięte, poszkodowane, bo na przykład w tamtym rejonie nie ma aż tak zdeterminowanych mieszkańców, którzy będą wam suszyć głowę o ławkę, chodnik, przejście, lampę, plac zabaw i tak dalej?
Myślę, że absolutnie nie, bo właśnie proszę pamiętać, że mamy również pulę środków na inwestycje w każdej dzielnicy, a dodatkowo jeszcze te wszystkie wcześniejsze programy, chociażby program chodnikowy tak zwany, które do tej pory były realizowane, ich nikt nie wyciął, one dalej będą realizowane. Więc absolutnie myślę, że nie chcę powiedzieć, że to będzie wszędzie porówno, bo w miarę potrzeb, ale myślę, że jest tak dużo możliwości z realizacji czy uzupełnienia wręcz tej takiej małej infrastruktury, że na pewno nikt nie będzie się poczuł pokrzywdzony.
A kiedy poznamy jakiś taki pierwszy harmonogram y, prac i tych y, projektów, które chcecie realizować, no już w takiej perspektywie rocznej i tak dalej?
No, już o, sama procedura udzielenia zamówienia obliguje nas do, do tego, żebyśmy już wiedzieli, więc myślę, że jest to kwestia najbliższych tygodni, że dozbieramy tą pierwszą pulę y, wszystkich inicjatyw. Pamiętajmy, że my też pracujemy w tak zwanym roku budżetowym, mimo że całe założenie to są, to są cztery lata, ale rzeczywiście musimy mieć konkretny plan realizacyjny na dany rok. Więc myślę, że już na pewno po nowym roku też jesteśmy teraz w fazie zatwierdzania budżetu. Przed nami niebawem pierwsze czytanie, więc to wszystko się musi proceduralnie zadać, zadziać po kolei.
Bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas i jakże bogatą w szczegóły rozmowę. Państwa, aż mnie od tchu brakło Państwa z napływu informacji. Jeszcze raz Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso była pani Maria Wojtacha, dyrektor Departamentu Komunalnego Urzędu Miasta Krakowa. Bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas.
Dokładnie tak. Ja również bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dzięki.
Dziękuję Państwu za uwagę.